W dzisiejszym fascynującym odcinku rozwiążemy dwa quizy o tematyce Skibidi Toilet, czyli tego popularnego serialu na YouTube. Oczywiście quizy zostały przygotowane na stronie Same Quizy. Natomiast jeśli pod tym odcinkiem zostawicie 3000 łapek w górę, to wtedy nagram dla was najtrudniejszy quiz o Skibidi Toilet, jaki kiedykolwiek powstał w internecie. W sensie oczywiście przygotowany przez moich widzów. Natomiast w komentarzu napiszcie #Skibidi, aby maksymalnie zwiększyć zasięgi tego filmu. Natomiast ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy, to nie czekaj, w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj i zostań z nami na dłużej. Jak dobrze znasz postacie ze Skibidi Toilet, nadesłany przez oczywiście Artivul. Tak więc Artivul, dziękuję ci za ten quiz, na pewno przyda się na rozgrzewkę, żebym poznał nazwy tych wszystkich postaci. No to zaczynamy. Na samym początku G-Man Toilet, czyli bardzo łatwe, doskonale wiem, jak wygląda G-Man Toilet i to jest bodajże, to jest on, na 100%, dokładnie tak. Cameraman, czyli takie podstawowe, to będzie chyba ta cameraman, tak mi się wydaje, dokładnie. Large Cameraman, mamy jednego, drugiego. Ja ich troszeczkę nie rozróżniam, bo oni są bardzo podobni. Large Cameraman to na pewno jest Titan Cameraman, to jest Titan Speakerman, tego jestem pewien, ale Large Cameraman? Ciężko powiedzieć. Dobra, może ten? Nie, to nie był ten. Okej, dobra, czyli mamy do wyboru albo ten, albo ten, albo tu jest jeszcze jeden. Dobra, może to jest Large Cameraman. Dobra, trafiłem, okej. Scientist Cameraman, czyli cameraman naukowiec. Oh my god. Dobra, który cameraman przypomina naukowca? Ten przypomina naukowca? Trochę tak. Ten, no, też trochę ma taki garnitur, więc jakby naukowiec. Ten raczej jest takim wojownikiem, więc to raczej nie będzie naukowiec, więc zaznaczmy tego. Nie, pudło. Może ten? Też nie. Oh my god, dobra, czyli jednak nie jestem dobry, jeżeli chodzi o Skibidi Toilet, bo to jest prawdopodobnie ta postać. Dokładnie tak. Scientist Large Cameraman. A, czyli to będzie prawdopodobnie on. Dokładnie tak. I Strider Camera to będzie... Chwila, Strider Camera? Czy to nie był przypadkiem? Nie, to jest głośnik, okej. Strider Camera, czyli szpiegowska kamera, coś na tej zasadzie, to będzie ten. Nie? Oh my god, dobra, czyli a, tu jest ten, dobra, to jest ta postać, okej, już ogarniam. Anti-Paralysis Tank, o, to kojarzę, w jednym odcinku był i to jest bodajże taki, dokładnie tak, duży czołg, który strzelał i jakby zdejmował ten paraliż. Dokładnie tak, trafione. Następnie mamy Camera Woman, o, to bardzo łatwe. Co? To jest Speaker Woman, <laughs> Boże, ja, dobra, Camera Woman, gdzie jest Camera Woman? To jest TV Woman, to jest Camera Woman, o wow, dobra, okej, tego się totalnie nie spodziewałem, więc lecimy dalej. Speakerman, to będzie Speakerman, to jest łatwe. Titan Cameraman to będzie ten, zdecydowanie. Large Speakerman to będzie ten, oczywiście. No i teraz Speaker Woman, czyli to będzie ona, dokładnie tak. Titan Speakerman to będzie ten, który był zakażony przez długi czas, ale później go uratowali. To jest on, zdecydowanie. Strider Speaker to jest oczywiście ten pajączek. Helicopter Speaker? <laughs> Okej, było coś takiego było. No ja już nie pamiętam, ale było. Dobra, TV Man, to był taki zwykły, to był TV Man.
Nie, to jest TV Woman chyba, tak. Dobra, TV Man, Large TV Man to będzie bodajże ten. TV Woman to jest ona, Titan TV Man to będzie ten na 100%. Scientist Toilet, dobra, jesteśmy teraz przy Skibidi Toiletach, czyli tak, Scientist Skibidi Toilet to jest ten doktorek, zdecydowanie. Vacuum Toilet, o, to jest to, z czego się śmiałem, tak, odkurzacz, to będzie ten, zdecydowanie. Glitch Toilet, Glitch Toilet, oj, dobra, ten chyba. Okej, trafiałem, jakby tutaj ewidentnie strzelałem. Flamethrower Toilet, to musi być ten, no i oczywiście Paralysis Toilet, czyli ten jakby pasożyt, to jest ten. Dobra, udało nam się, twój wynik to, uwaga, uwaga, ile procent nam nabije? Ile? 92%. Wyśmienicie, znasz nazwy postaci. Test wiedzy o Skibidi Toilet dla Admirosa. Wszystkiego najlepszego z okazji 10. quizu od Antoni Tortanoici. O, proszę bardzo, Antoni zrobił już 10. quiz, tak więc gratuluję, no i oczywiście cię pozdrawiam. Pytanie numer 1. Ile Skibidi Toiletów pojawiło się w odcinku pierwszym? Uuu, ja dobrze pamiętam odcinek pierwszy, bo oglądałem go chyba z 5 razy i z tego, co pamiętam, to w tym odcinku pojawił się jeden Skibidi Toilet, który był jakby tym pierwszym, który po prostu się wyłonił i to jest dokładnie ten na obrazku, tak więc zaznaczmy, jest poprawna odpowiedź. Jak nazywał się kanał na YouTube, który robił animację o Skibidi Toilet? W sensie chyba chodzi o to, jak nazywa się i robi animację o Skibidi Toilet, bo on dalej to robi. Niemniej jednak zobaczmy. Da Fuck Boom, Da Fuck Boom, czy może The Fuck Boom? Okej, ciekawe, ale tutaj mnie nie oszukasz, kolego. Ja wiem, że to jest Da Fuck Boom. Zaznaczmy. No i oczywiście mamy kolejny punkcik. W odcinku 2 Skibidi Toilet widzimy Skibidi Toilety jako toalety, pisuary, zlewy. Oczywiście, że były to pisuary i bodajże to były pisuary w windzie, o ile się nie mylę, tak więc zaznaczmy. Tak jest. W odcinku drugim Skibidi Toilet widzimy Skibidi Toilety w postaci pisuarów. W odcinku piątym Skibidi Toilet widzimy latające Skibidi Toilety. Lecz jaka muzyka została użyta w tym odcinku? To jest odcinek, który ja pominąłem, ponieważ był na prawach autorskich. Star Wars Empire Music, Lego Movie Everything is Awesome Music, nie. Star Wars Rebels Music. Wydaje mi się, że to było chyba Star Wars Empire Music, chociaż ciężko mi powiedzieć, bo ja pominąłem ten odcinek. Na pewno któreś ze Star Warsów. Tak mi się wydaje, że Empire Music chyba. Tak? Czy ja w ogóle pominąłem ten odcinek, czy może to był jakiś inny? Może jakiś inny pominąłem. Dobra, nieważne, zaznaczmy. I jest to oczywiście poprawna odpowiedź. Co prawda trochę strzelałem, ale jednak trafiłem. Ja chyba pominąłem jakiś odcinek, w którym była użyta muzyka z Wednesday, o ile się nie mylę. Jakoś tak, był jakiś taki jeden dziwny odcinek, który wszyscy po prostu pomijali, bo tam była jakaś użyta muzyka na prawach autorskich. Gdzie rozgrywa się akcja odcinka 10 Skibidi Toilet? W domu Admirosa. Oj, zdecydowanie nie, nie chciałbym Skibidi Toiletu w moim domu, nie. W kinie, na pogrzebie, w piekle, w kościele, we Freddy Fazbear Pizza Plexie. Okej, podpowiedzi są bardzo kuszące, zwłaszcza we Freddy Fazbear Pizza Plexie. To by było ciekawe, jakby tam wprowadzić Skibidi Toilety. W sumie mógłbym użyć hakowania i to zrobić. Niemniej jednak wydaje mi się, że było to w kościele i tam był chyba Bóg Skibidi Toiletów, ale mogę się mylić, więc zaznaczmy i Jest to poprawna odpowiedź. Akcja 10. odcinka rozgrywa się w kościele, gdzie Skibidi Toilety wymawiają swój chrzest z Bogiem Skibidi Toilet. <laughs> Okej, ta fabuła jest zakręcona, ale ja tu nie wnikam. Jaka postać spuszcza pierwszego Skibidi Toileta w odcinku 7? Nie mam pojęcia. Niemniej jednak zobaczmy podpowiedzi. <laughs> Okej, TV Man, Cameraman, Gregory, Admiros, Lloyd Garmadon. Nie mam pojęcia, to jest chyba jakiś ze Star Warsów. Czy może Balloon Boy? Na pewno nic z tych czterech postaci, tego jestem pewien. Albo to był cameraman, albo to był TV Man, ale wydaje mi się, że na początku były sami kamerameni byli i to wydaje mi się, że będzie cameraman. Tak więc zaznaczmy i jest to poprawna odpowiedź. Mamy kolejny punkcik, nice. To w takim razie, gdzie rozgrywa się akcja odcinka czwartego Skibidi Toilet? Coś tutaj na wyrywki trochę kolega leci, ale dobra, zobaczmy. W kinie, w biurze, na spotkaniu biznesowym, w restauracji. O, to jest ten odcinek, ja go pamiętam. To było w restauracji, tam ludzie siedzieli po prostu na toaletach, to było dziwne i to musi być poprawna odpowiedź. Okej, zaznaczyłem, żeby przypadkiem nie pomyśleć, że to było jakieś spotkanie biznesowe, bo troszkę tamto miejsce tak wyglądało. Jak już o tym gadamy, to co się staje z ludźmi siedzącymi na kiblach i jedzący, wiecie, co w czwartym odcinku? Co w odcinku 4? What the hell? Zobaczmy. Zostają zabici, przemieniają się w skibidi toilety, zostają zjedzeni przez skibidi toilety. Nie pamiętam, albo się przemienili w skibidi toilety, albo zostali zjedzeni. Wydaje mi się, że zostali zjedzeni. Zaznaczmy i... A jednak przemieniają się w skibidi toilety. No tak, że to jest choroba taka skibidi toilet, dlatego... Aj, dobra, no to niestety nie mamy punkta. Jaka była data opublikowania pierwszego odcinka Skibidi Toilet? No nie ma szans, żebym zgadnął, nie ma szans. O, tak, jeszcze więcej podpowiedzi. Co jest? Chłop oszalał. What the hell? Ja mam to odgadnąć? Ja speedrunowałem Skibidi Toilet, więc nie mam pojęcia, w jakich terminach wychodziły odcinki. Niemniej jednak prawdopodobnie był to 2023 rok. Jakoś w styczniu. Dobra, spróbujmy po obrazkach. 12 luty, 10 luty. Dobra, który obrazek mógłby najbardziej <laughs> tutaj pasować? Dobra, ten ze Skibidi Toiletami, albo ten z kameramenami, albo z Rockim Dogiem, chociaż nie, nie wydaje mi się. Dobra, obstawiam, że to był 19 luty. Nie, Dwayne Johnson, come on, come on, no przecież to robił Antoni Tornajo Toichi, przecież wiedziałem, że musi, no ajdź. No nie ma punkta, nie ma punkta. W którym odcinku Skibidi Toilet widzimy po raz pierwszy TV Menów? Okej, w którym odcinku po raz pierwszy widzimy TV Menów? Bodajże był to odcinek 38 albo 39. <laughs> Nie wiem, 40 raczej to nie był. Chociaż w sumie wszystkie są obok siebie, ja dokładnie nie pamiętam. Dobra, będę strzelał, że 39?
Okej, trafiłem, udało się. To nie jest tak, że po prostu twarz Chuckena mnie przyciągnęła i kliknąłem. To wcale nie jest tak. W którym odcinku dochodzi do pojedynku pomiędzy Titan Cameramanem a G-Manem Skibidi Toilet? Pytania o numerki, o odcinki, pytania szczegółowe. Tak jak was w szkole pytają szczegółowo o lektury, tak ja jestem właśnie teraz przepytywany szczegółowo, czyli nie mogę ściemniać, nie mogę oszukiwać, muszę po prostu wiedzieć dokładną datę, tak jak na historii albo na polskim. Dobra. Okej, w którym odcinku dochodzi do pojedynku? Nie mam pojęcia. 22? Nie, 20. Strzelałem, no sorry, strzelałem, nie znam się tak dobrze. Ile słabości mają Skibidi Toilety? O! 1, 2, 3. Wiele słabości, że nie trzeba liczyć. What? Na pewno nie to, na pewno nie. Na pewno ich słabością jest to, że da się ich spłukać. I na pewno ich słabością jest to, że można ich zahipnotyzować. Niektóre postacie miały takie moce, więc albo dwie, albo trzy. Będę strzelał, że dwie. Trzy, okej. Skibidi Toilety mają trzy słabości. Pierwsza słabość to pociągnięcie za spłuczkę, zgadza się. Druga słabość to dźwięk, a trzecia to ekran telewizora. Czyli ja wiedziałem o słabości numer 1 i słabości numer 3. Nie wiedziałem, że jeszcze jest dźwięk, ale był faktycznie, no tak, w końcu był Speakerman, który dźwiękiem ich pokonywał. No cóż, chyba w tym teście będzie bardzo mało punktów. W którym odcinku Skibidi Toilet po raz pierwszy pojawia się Speakermani? W sensie pojawiają się Speakermani. Dobra, mamy tutaj pięknego Speakermana, bardzo ładnie. I mamy również bardzo dużo szczegółowych podpowiedzi. Nie mam pojęcia, w którym <laughs> odcinku pojawili się Speakermani. Jakoś gdzieś na początku, tak 20, 22 bym powiedział? 21? 21 chyba. 24, oh my god. No nie, ewidentnie pytania szczegółowe w quizach mi nie służą. Jak nazywa się tajny agent z serii Skibidi Toilet? Tajny agent. Dwayne The Rock Johnson, come on. Kratos, Chucken, Admiros Cassie, nie wiadomo kto. Jaki tajny agent? Gdzieś tam było chyba coś takiego. Dobra, na pewno żadna z tych podpowiedzi, czyli nie wiadomo kto. Oczywiście jest to poprawna odpowiedź. No wcale nie tak, że żadna z tych nie pasowała. Po prostu, no tak miało być. <laughs> Czy w przyszłych odcinkach Skibidi Toilet będziemy mogli spotkać Choo-Choo Charlesa? Tak, nie, możliwe, nie wiadomo. Wydaje mi się, że nie. Raczej twórca Choo-Choo Charlesa nie będzie z nimi współpracował, chociaż zdarzyło się, że współpracował tutaj oczywiście z twórcami Garten of Banban, co mogliśmy zobaczyć oczywiście w najnowszej części Garten of Banban. Niemniej jednak wydaje mi się, że nie. I jest to poprawna odpowiedź, mamy punkcik. Choo-Choo Charlesa nie ma w Skibidi Toiletach. No, widzicie, macie tutaj nawet odpowiedź i uzasadnienie. W którym odcinku Skibidi Toilet po raz pierwszy pojawia się Titan Cameraman? O, nie mam pojęcia. Nie wiem, bo to jest zbyt szczegółowe pytanie. Zaznaczmy 18. Jest, strzelałem! Miałem tutaj jakieś 33% szans i się udało, więc nie ma co narzekać. W którym pojawia się G-Toilet, czyli G-Man Toilet, czyli kolejny upgrade G-Mana Skibidi. Oj, ten jest uzbrojony. Znowu numerki, come on, zamęczycie mnie tymi numerkami.
Nie mam pojęcia, w którym się pojawia. Zaznaczmy Chuckena. No tym razem Chucken mi nie pomógł. No kurczę, no nie udało się. Jakie jest zakończenie odcinka 57? Podoba mi się to, bo to jest jeden z nowszych odcinków. Skibidi Toilet, w którym uratowaliśmy Titan Speakermana. Titan Speakerman postanowił odkupić swoje winy i ponownie walczy dla swojego sojuszu. Tak. Jest to poprawna odpowiedź. Jak już gadamy o zainfekowanym Titan Speakermanie, to w którym odcinku został zainfekowany? Kolejne pytanie z numerkami. I nie mam pojęcia, 32. <laughs> Nie wierzę, że to trafiłem. Ja w to nie wierzę po prostu. Ale dobra, nie będę narzekał. Quiz to quiz, punkt to punkt. Jak nazywa się ta postać z animacji Skibidi Toilet? What the hell? TV Girl, TV Manka, TV Man. Nie oglądałem animacji ze Skibidi Toilet, ale chyba gdzieś ją widziałem, tak mi się wydaje. O, mam jeszcze podpowiedź TV Woman. Dobra, TV Girl, na pewno to jest TV Girl, ale to jest, a ewentualnie to może być UW Girl albo UW TV Girl, coś na tej zasadzie. Dobra, TV Girl, zaznaczmy. TV Woman? Ta postać na obrazku nazywa się TV Woman. Po prostu? Wow, dobra, no to totalnie jestem zaskoczony, że tutaj była taka odpowiedź. W którym odcinku Skibidi Toilet po raz pierwszy widzimy Skibidi Toilety jako policjantów? Oh my god, trudne pytanie. 6, 8, 9. Nie mam pojęcia. 8? 9. Come on, nie zadajcie pytań typu w którym odcinku co się wydarzyło, w sensie i to za trudne, za trudne, po prostu za trudne. O wilku mowa. W którym odcinku po raz pierwszy pojawia się Titan Speakerman? 24, 26 czy 25? Zaznaczmy 24. Nie, tym razem nie. 26. Kolejny punkcik stracony. Ile Skibidi Toiletów zginęło w odcinku 15? Co jest grane? Jeszcze więcej numerków. 52, 51, 53, nie wiadomo ile. Wydaje mi się, że dużo, więc nie wiadomo ile. 52. Serio? Ktoś policzył, ile Skibidi Toiletów zginęło w odcinku 15? Jestem pod wrażeniem. Nareszcie proste pytanie, czy subskrybujesz Admirosa? Tak? Nie. Oczywiście, że tak. A jeżeli jeszcze tego nie robicie, to w tym momencie kliknijcie i oczywiście lepiej zasubskrybować Admirosa, żeby ten youtuber wbił 2 miliony subów do końca tego roku, bo inaczej zamienisz się w Skibidi Toilet. Dokładnie tak, wbijajcie na główny kanał i subskrybujcie. Może do końca roku uda się wbić te 2 miliony. W którym odcinku Skibidi Toilet dochodzi do pojedynku między Titan TV Manem a G-Manem Skibidi Toiletem? Oh my god, 48. Nie, 47. Jestem taki kiepski w Skibidi Toilet, widzowie. Zostawcie mi łapkę w górę na pocieszenie, bo ja naprawdę jestem kiepski w Skibidi Toilet, w sensie w numeracji odcinków. W którym odcinku Skibidi Toilet odbywa się przesłuchanie Skibidi Toileta? Pamiętam ten odcinek, ale nie pamiętam numerka. 20? Nie, 21.
Wszystkie punkty po prostu tracimy. Wszystkie punkty tracimy. Może chociaż tutaj. A jak się kończy odcinek 21? Okej. Dwayne The Rock Johnson zabiera ich helikopterem do bezpiecznej kryjówki przed przybyciem G-Mana. G-Man strzela z lasera, zabijając kameramenów. Pojawia się TV Man, który ich teleportuje do bazy. O, chyba tak. Chyba to było to. Zaryzykujmy. Nie, G-Man strzela z lasera, <laughs> nie. Wszystkie punkty straciłem, nie wierzę w to, widzowie. Ja tracę punkty, tracę punkty. Jak nazywa się ten Skibidi Toilet? Okej. Spider Skibidi Toilet, Strider Skibidi Toilet, Skibidi Long Legs. Dobra, to odpada. Spider, a może Strider? To jest chyba Strider. Tak jest, dobra, okej, chociaż tyle zapamiętałem. Mamy jeden punkcik. Ja się cieszę normalnie, jakbym rozwiązywał tutaj jakąś klasówkę ze Skibidi Toilet. W którym odcinku po raz pierwszy pojawia się Strider Skibidi Toilet? Nie mam pojęcia, 11? Nie, 12. Come on, come on. W którym odcinku po raz pierwszy pojawia się Hydra Strider Skibidi Toilet? Za dużo numeracji, dobra, będę strzelał, bo totalnie nie wiem. 24? Nie, 22, nie mamy punkta. W którym odcinku Hydra Skibidi kończy swój żywot, będąc spłuczony przez Speakermana? 23, 24, 25. Idźmy logicznie. Skoro pojawił się w 22, to prawdopodobnie w 23 albo 24 albo 25 został pokonany. Wydaje mi się, że 23. Nie, 24. No come on. <laughs> Czy podobał ci się quiz? Tak, ponieważ jestem widzem, ale był zbyt trudny, dlatego pewnie uzyskałem, uwaga, uwaga, 16 na 32. Okej, mech, ale słuchajcie, mamy 50%, więc w sumie chyba nie masz takiej tragedii.